Siemanko, jak widać nasza polska strona Metin2 Wiki, pod stroną Inspiracja. Redagującym trochę słabo idzie, mają rozpisane tylko 5 poziomów, więc dostarczę im, można powiedzieć, znaczną część tabeli do poziomu M2. Mam to sobie w dwóch plikach. To od poziomu 1 do M1. Dobra, tyle starczy do zapauzowania. Dobra, tyle wystarczy. Różnica w grafice jest, gdyż czytane w różnych miejscach, ale nie ma tu ingerencji poza zaznaczeniem danego obszaru i przyklejeniem do drugiego Painta, nie wiem, jak to się tam czyta. Drugi plik, aha, tylko wcześniej tak. Utworzony 24 października, zmodyfikowany, czyli wbicie poziomu M1 27 listopada. No i pomiędzy tym a tym wyliczyłem 35 dni, gdzie było czytane normalnie, bez żadnych egzorków. Tylko wiadomo, no czasami da się naładować po dniu, czasami trzeba czekać dłużej. No to też nie czekałem, tylko czytnięte albo po półtorej dnia, albo po dwóch dniach, więc tak szacunkowo 25-26 dni. I to mam zebrane w drugim pliku. No to jest akurat zaczęte od M1 wzwyż będzie. Na początku siadło 8 sztuk z 27 rad. Nie miałem zużyć na co innego. Jak mówiłem, 35 dni kalendarzowych i skuteczność, liczba sztuk właśnie w przedziale 25 do, nie wiem, 30 paru, ale na pewno nie było 35. No i później na końcówce, jak więcej hajsów wpadło, to już reszta na egzorkach. Tu zliczone to i to, co to jest po prostu pewnik, to 74 sztuki. Tu jeżeli załóżmy było 26, no to będzie 100, no ale no nie więcej niż 110 sztuk, więc można sobie wyliczyć razy 10 kk to maksymalnie, więc tak z 11 wonów, no to nie są koszty jakieś wielkie, a wyczytać na dłuższą metę warto. Dobra, myślę, że wszystko żem przedstawił. Dzięki za uwagę. Cześć.